Obecnie stoimy przed małym testem, który nazwałbym testem Budzisza, czyli przedyskutowanie trafności za ewentualnej błędności założeń i spostrzeżeń Budzisza i przemyślenie, co musimy zmienić w naszych wyobrażeniach na temat obecnej sytuacji bezpieczeństwa Polski. I ten, i ten test Budzisza muszą, musi zdać zarówno, muszą zdać instytucje państwowe, i ta książka powinna być przedyskutowana w gronach zamkniętych, i wojskowych, i niewojskowych, oraz także ta część naszej opinii publicznej, która w ostatnich latach entuzjazmuje się szeroko rozumianą geopolityką. Jak ta książka nie będzie przedyskutowana, jak oblejemy test Budzisza, to nie ma szansy, żeby Polska dała sobie radę z tym dużym tekst, testem bezpieczeństwa geostrategicznego.
Ja uważam, że państwa tej wielkości, takich ambicjach i, i położone w takim miejscu na, miejscu na kuli ziemskiej muszą dążyć do samodzielnego kształtowania własnej przestrzeni, czyli relacji z państwami sąsiadującymi, wychodząc przede wszystkim z oceny interesów, które, które powinno się realizować w tym, w tym działaniu. A ocena własnych interesów musi być dokonywana w pewnej samotności, bo to jest nasza polska decyzja i nasz polski szacunek.